Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Saints Row dwa. I ja tylko odpalam sobie stoper i już śmigamy dalej z naszą zwariowaną przygodą w e, Stillwater. Rozjedziemy sobie żula, ewentualnie mógł być to hipster, nie jestem pewien. I tak skończy pod kołami, gdzie jego miejsce. E, I cóż, ruszamy dalej e, naszą misję, mającą na, na celu doprowadzić bractwo do ruiny. Już dużo tego bractwa nie zostało, wpływy bractwa zostały ograniczone do dwóch skrawków ziemi, czyli tego tutaj kawałeczka, który zapewne teraz odbijemy, i portu, gdzie zapewne będzie miała miejsce ta tajemnicza dostawa, o której tyle się nasłuchaliśmy i którą zapewne powstrzymamy, ewentualnie przejmiemy, którą już przejął Ultor, a my jeszcze ją dobijemy. Wróg naszego wroga, tak się nazywa misja.
Tell me you didn't pick this place just so you can play that stupid game.
No, I picked this place so we could play this stupid game. This gang shit's got you a little stressed out. You need to relax.
By playing skee-ball.
Oh, yeah.
You know, most people just smoke pot.
<laughs>
Right. And then they go play skee ball.
Fuck it. So did you hit the docks like I asked?
Wait, what?
After the Feed Dogs concert, I called you to look into the docks and you said that...
Look, I gotta be honest, I was really stoned.
Super.
You gotta be kidding me.
Yeah, I totally am. One of the dock workers just called and said this big guy with tattoos and a scarred face was shaking people down trying to find out when some shipment was rescheduled to arrive.
Co on robi?
Why would Marrow need to ask about the time of his own shipment?
I don't know, maybe it got delayed.
And you're sure this big guy with tattoos is Marrow and not just some biker guy?
I'd bet my life on it.
Deal.
Wait, hold up. What do you mean, deal?
Okej, tajemnicza sprawa. Oczywiście Shaundi, wbrew tego, że wpierw żartowała, że nie uderzyła na doki.
Check it out. I got some more dirt on the shipment.
Great, hang on. I got another call. Hello?
Okay, I just got some more info on Marrow's shipment.
What you got?
Marrow's bought enough guns to take over something that needs a lot of guns to take over. The point is that if you get to the cargo hold, you should find some nice toys to play with.
You're the best, Shaundi.
Bye, boss.
You there? Merrill's got a shit ton of ammo stashed in a...
Tak, już wiemy.
No shit, Shaundi already told me all about it.
Are you fucking kidding me? I'm the one who told Shaundi about it.
No need to be defensive, Pierce.
To jest komedia.
I'm sure you tried the best you could.
Dobra, o co chodzi? Eee, tak. Eee, Shaundi oczywiście uderzyła na doki. Eee, pośledziła temat, wypuściła zwiat i tak dalej. Eee, I zobaczyła, jak wielki gościu tatuażami, który przypomina rysopisem Mero, eee, wypytuje w dokach, kiedy będzie miał miejsce transport. No i jest to, powiedzmy, dziwne, bo dziwne, żeby Mero nie znał swojego transportu. Oczywiście święci nie wiedzą tego, co my, że e, tym całym transportem e, teraz zajmuje się Ultor. Tak więc zapewne Mero chciał się upewnić, że po prostu nie zmienili daty, e, daty dostawy. Mm, tak, oczywiście to wszystko Shaundi nam powiedziała, ale okazuje się, że powiedział jej o tym Pierce, tylko że Shaundi powiedziała nam o tym pierwsza. No cóż, Peszek Pierce, sorry. Lubię cię, chłopie, ale, ale nie.
Przejechałem jakiegoś gościa.
Anyone else steps, they can expect the same thing.
Nie, nie miałem tego na myśli. Chciałem skręcić, ale zapomniałem, pod który mam ręczny.
Dress like my kid.
Bo po prostu pojechałem o ulicę za daleko. O, patrzcie, na sprzedaż. Kupujemy?
That's only more cheaper than mine.
Kupujemy, nie?
Acting like an adult.
Jezu, co? czterdzieści tysięcy? A, bo to jest hotel. O, to nie wiedziałem.
Let's keep the line moving.
Okej, dobra, przejmujemy helikopter. <clears throat> Tak zostało zaplanowane. Nie mam pojęcia, czemu lecimy helikopterem do doków. Ale niech tak będzie. Jaka jest w ogóle nasza kurwa misja? Bo poza faktem, że coś się dzieje w dokach... Aha, dobra, musimy wejść na pokład statku. Spoko. Myślałem, że mamy po prostu zrobić rozpierduchę w dokach. To mamy zrobić rozpierduchę, ale na statku. Bo ja tak doczytują się tekstury i pokazują jakieś, nie wiem, dziwne, powykręcane budowle. Sandrą, czemu to jest kurwa zalane? To nie powinno być kurwa zalane. Coś się chyba tutaj stało i o dziwo nie ma to nic wspólnego ze mną, teoretycznie, chyba. Chyba nie ja to zrobiłem. Wygląda, by było już zniszczone od dawien dawna. Jak mam kurwa daleko? Aha, dobra. A, czyli po prostu mam przejąć tą całą dostawę, zanim na dobrą sprawę dopłynie do stałego, stałego gruntu. Zawsze mam takie coś dziwnego, jak lecę helikopterem w grze i nagle tracę poczucie, jak wysoko jestem i boję się, że, że zaraz pierdolnę w wodę. Siemaneczko, panowie. Gdzie mam tam tym gównem wylądować? A, dobra, tutaj po środku jest troszeczkę miejsca. O, to, to, to. Patrzcie, Ultor tu jest. Wow, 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 wow. A! Dobra, wyskakujemy. Jezu, co ja zrobiłem? Czemu leżę?
So don't even try!
Quieras, cabrón? You were wrong.
Au, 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 moje oczy. O nie, jestem za wybuchowymi beczkami. Szybko, bohaterze, zbieraj się.
Ah! I'm taking you apart nice and slow.
Daty dźwięk. Dobra. Obstawiam, że nie mogę zniszczyć helikoptera, bo muszę stąd jeszcze jakoś spieprzyć, aczkolwiek wszystko dookoła zniszczyć możemy. Hmm, co my tu mamy?
You think I won't put one between your eyes?
Cześć, frajerze. Bum. Tak zmieniłem strzelbę z powrotem na tą. Stwierdziłem, że jednak ta strzelba jest troszeczkę lepiej zbalansowana niż ten obrzyn, bo z obrzyna bardzo szybko wychodziła mi amunicja. Miałem troszeczkę większego kopa, ale wiecie, strzelby tak używa się na bliski dystans, tak więc e, kop nie ma tutaj znaczenia, skoro wypalamy z około metra komuś w bebechy.
Spread out! Don't make this any worse than it has to be.
Jak mam wejść na górę? Czy ja w ogóle umiem chodzić po drabinach w tej grze? Nie wydaje mi się. A, dobra, tu jest wejście. Jezu Chryste, jestem ślepy. No i dobra. Co jest tą całą dostawą poza wszelkimi pudłami drewnianymi z napisem uwaga?
Surround the perp.
Spie... Ale go ułożyło. Uwielbiam ragdole w tej grze, są przemagiczne, zwłaszcza przy wystrzałach z shotguna właśnie. A, A teraz tutaj. Z jakiegoś powodu po G T A cztery mam e, dystans do misji, które dzieją się na statkach.
Oh, it ends here!
Wow, przeżyłeś!
Jesus! He regresado, niños.
Orinesano niños, tacos, burritos, Sanchos. Ej ty! No właśnie. Dobra, spadamy na dół. Chimichangas. O Jezu, obaliłem się. Ała, ała, ała. To bolało. Zjajmy sobie skręta, co wy na to? O tak, skręcik. No. Co prawda życia mi to nie przywróciło, aczkolwiek na pewno mój bohater jest szczęś- szczęśliwszy. Ja mam taki dziwny filtr jakby pływający na ekranie. Ja mam zejść na dół teraz? What the fuck? Co się dzieje w tej grze? Jak mam zejść na dół? Przecież tutaj nie ma drogi na dół. Jest tylko w górę. No ewidentnie nie ma drogi na dół. E, nienawidzę misji na statkach. Poza tym mam chorobę morską i mam... I nie lubię statków, bo kiedyś prawie zginąłem na statku i to jest prawdziwa historia i w ogóle. Nie, nie, to naprawdę nie, nie zginąłem, ale byłem na statku w czasie sporego, sporej, sporej burzy. I byłem tam wtedy na wakacjach i generalnie babka... Tak, to jest historia, która, którą podzielę się w tym momencie, bo nie mam nic ciekawszego do mówienia. I babka, która, u której wynajmowaliśmy pokój, taki tam jakby pensjonacik miała, powiedziała, że w wiadomościach właśnie trąbili o tej burzy, które, którą widzieliśmy będąc na statku. I myślała, myślała, że nie wrócimy, powiedziała. Wątpiła w nasz powrót po prostu. Ale okej, wróciliśmy i żyję. What the fuck, gdzie jest kurwa przejście? A tutaj się drzwi otworzyły skurwysyńskie.
I'll have this under control in no time. Whoa!
Obal się gnoju, obal się. Yep.
I'm the best for a reason.
The best one reason. Właśnie, po, może poprowadzamy jakieś ciosy wręcz, co wy na to?
Safety's off! Let's...
Raz, dwa.
Huh?
Łamiemy gnoja, proszę bardzo.
Ah, damn it! I told you to stay down!
You're dealing with contracted security professionals.
Jep, jep, jep. Subcio. Ciosy z bańki.
Oh, we gonna rumble now. Damn it!
Proszę bardzo, rzut zapaśniczy. Niczym boss. Dobra, spadajmy stąd. Wracamy do broni tradycyjnej. W sensie do miecza oczywiście.
Halt!
Au! Nie! Nie! Czemu rzuciłeś granat akurat, gnoju?
O, udało się, jej. Przetrwałem i w ogóle pokonałem gościa w walce mieczem. O, patrzcie, łom. Half-Life trzy potwierdzony. To kałachy. Czyli to jest ta cała dostawa, tak?
What's up?
Are you okay?
I'm fine. What's up?
I was listening in on the police scanner, and the Coast Guard is reporting a lot of Brotherhood are coming towards you.
You sure?
Świetnie. Oh yeah, rakietnica.
Boss, are you there?
I'm fine, Shaundi. Suddenly, I'm not so worried about the Brotherhood.
Tak, nagle, tak, Shaundi nas zadzwoniła, że dużo bractwa, dużo jednostek bractwa nadpływa w naszą stronę. A no cóż, szef widząc, e, widząc ilość rakietnicy, która po prostu jest tutaj przewożona, e, nagle przestał się martwić o to, czy przypłyną tutaj, czy nie. No cóż, czyli oczywiście ta tajemnicza dostawa to nic innego jak po prostu dostawa e, broni na masową skalę. Wygląda jakby, nie wiem, bractwo chciało, nie wiem, wywołać wojnę. A nie na skalę miastową czy coś, tylko na skalę światową jak już. Łatwizna.
Gat said I was getting soft.
A, goddammit. Nie lubię tej misji. Naprawdę nie lubię. Dobra, nieważne.
I didn't think people were gonna die.
O! Okej.
Now, bitch!
Dużo ich tutaj. Troszeczkę za dużo jak na moje. Precz. Gamoniu. Jezu, do mnie z tyłu też strzelają.
Fuck me.
He's dead. Dobra. Muszę zestrzelić helikopter. To będzie kurwa ciężka sprawa, żeby nie było. O! To będzie bardzo ciężka sprawa. Ej ty. Serio żyjesz? Jezu Chryste, umierajcie po prostu, ludzie. Dajcie mi spokój do cholery. Pa, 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 pa. No, dobra. A potrzebujemy skupienia i celnego oka. No, dobra, skurwysyny, chodźcie tutaj. Mam bazukę, nie zawaham się jej użyć. Oh yeah, idealnie, jackpot! No dobra, tutaj był miss, ale wiecie, poprawimy, poprawimy. Cóż, jednak wyrzutnia rakiet była troszeczkę fajniejsza w Saints Row the Third. Tam miała system nacelowujący, który o wiele ułatwiał strzelanie, bo jednak trafienie takim pociskiem w helikopter, który cały czas lata, to, to jest wyzwanie, moi drodzy.
Get
Ale nie dla mnie. To kwestia odpowiedniego kątu. A i to został ostatni frajer. Pokonam go w walce wręcz.
When are you? God.
Jep, jep, jep.
Okej. Serio, kolejna fala za dziesięć sekund? No dajcie spokój. I'm get out of here. Lecimy po więcej ammo. Kurwa święci, może przysłalibyście to jakieś, nie wiem, wsparcie czy kichuj, nie? Nie narzekałbym naprawdę. Przydałoby się minimalnie więcej, nie wiem, tej broni, nie wiem, shotguna czy czegoś takiego też. Nie rozpaczałbym z tego powodu, naprawdę. To dużo zabawek, cholera. Czemu ten statek wszędzie wygląda tak samo? Dobra. Co my tu mamy? Helikoptery, łodzie. Ach, pięknie. O, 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 nie, nie, nie. Ej, ty! Jakim cudem przeżyłeś?
You're gonna be
Dalej, gincie. O rany. Kuźwa, nie trafiłem. A byłem taki pewny. O, god damn it, to wy gincie. No nie, ich też nie trafiłem, dajcie spokój.
Shit's just too easy.
Not fun. Not cool movement. Ten moment, kiedy gra daje ci praktycznie nieskończoność rakietnicy. Dobra, zostały tylko jednostki latające. Na szczęście. Mamy tutaj odpowiednie argumenty dla tych frajerów. Ach, cholera. Jeszcze trzeba trafić tymi argumentami. Cudownie. Gin! Który? Ty? Frajer. Uff. Dalej. No kuźwa mać. Dobra, jebać to gówno. Dałaś mi tutaj pistolety. Nie katanę, pistolety. Swoją drogą, od kiedy bractwo ma helikoptery? To jest dziwne. Nie, dobra. Dawaj szybciej. I będzie taki latał, nie? Dobra.
Tú no me puedes tocar.
Jebać. Do... Cholera. Do ładowni.
Machine gun. No, przoduj, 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 przoduj. Super. Okay, weźmiemy. Rakietnica. Definitywnie tutaj właśnie e, Assault Rifle jest najlepszą bronią w tej misji. Precyzja daje radę. Co prawda, wiadomo, bazuka niszczy na hita, ale... Gdzie jesteście, frajerzy? Serio? Nie ma mowy. Nie ma mowy. Naprawdę, jakim cudem mocne te łódki macie. Wyglądają jak zwykłe motorówki, ale to nie są zwykłe motorówki, to są opancerzone motorówki. Jeszcze gra zaczęła się klatkować. Jezu Chryste.
No, no, get up, man.
Nie ma mowy. You shall not pass. Dobrze, że tych helikopterów nie strzelają. Każdy, kto grał w Saints Row the Third, wie, jakie tam są przejebane helikoptery, które ostrzeliwują cały czas z snajperek. Hu. You die. O, super. O, dostałem skórzaną kurtkę. Dzięki. Nie mam pojęcia za co, ale jestem wdzięczny.
Holy shit.
O, dużo przeciwników. Dużo helikopterów raczej. Nice. Jeden helikopter mniej. Nie ma mowy. Naprawdę dajcie mi spokój. Nic nie robić, tylko latacie i wkurzacie, jak cholerne muchy. Trzeba was zastrzelić. Ale ej! Ładuj! Te helikoptery powinny odlatywać po jakimś czasie, albo wyrzucać ludzi i po prostu znikać i tyle. Super! Dzięki, gro! E, to było chamskie. Jeszcze mam uważać na kurwa trajektorię spadania, co nie? Żeby przypadkiem nie zginąć. Jak ja bym trafił z tej odległości, naprawdę byłoby coś. Tak, wystrzelam bazukę do końca. Bo definitywnie przemawia do mnie możliwość zakończenia lotu takiego helikoptera na jeden hit. Ale cóż, może do mnie przemawia, ale do nich niekoniecznie. God damn it! Latają frajerzy jak dupy.
Nic. Lecimy tradycyjnie. Oczywiście kierowcy, znaczy pilota nie da się zestrzelić, bo czemu by się miało dać, prawda? Te pościgi, te wybuchy. Alej! Giń do cholery. Precz! W sumie wiecie, taki pilot sobie lata, mówi, o, ten psychopata wykończył wszystkie nasze jednostki, które zrzuciliśmy, będę latał nad nim dalej, a nuż może mnie też zabije. Ewentualnie może myśli, że Mero go zabije. Pewnie jest taka możliwość. Noż kurwa mać. O, trochę to kurwa zajmie. Przeczuwam to. Ta trasa lotu po prostu. Jezu Chryste, kto to kurwa, kto to programował? Ja bym miał helikopter, który na przykład może ma jakiekolwiek uzbrojenie, to po prostu siadłem do helikoptera i zakończyłbym to w ten sposób. Poszłoby na pewno łatwiej, ale sorry, nie mam, tak więc dobra, jeden mniej, na szczęście. Zostały tylko trzy. Sama przyjemność. O, już tylko dwa. Chyba za... Czy ja zabiłem kierowcę, znaczy pilota? Prawdopodobnie. Przeładowanko i lecimy dalej. Dalej. Nie narzekałbym, jakby ten karabin miał troszeczkę większy magazynek jednak. Dobra. I ostatni. Oho! A tu jest w ogóle gościu, o co chodzi?
Hey, Shaundi, it's me. We're gonna need a crew over here to move this stuff.
I'm on it, boss.
Czy to wszystko? Tak mi się wydaje. Tak, szef zamówił. E, szef zamówił pomoc ze strony świętych, żeby to przenieść. O, dwanaście tysięcy skoczyło, cudownie. O, super, i zostawili mnie tutaj, kurwa, zajebiście, naprawdę. I została nam, jeśli się dobrze domyślam, no właśnie, ostatnia misja. Dobra, wskakujemy sobie w helikopterek. To nie jest ten helikopter, ja tutaj przyleciałem definitywnie. Opresor. Dobra, i śmigamy do kryjówki. Swoją drogą, w tym momencie, jeśli się nie mylę, to kryjówka, e, nasza główna kryjówka w sensie, ta, którą odbiliśmy z gatem na początku. Wow, wow, wow! Powaga! Właśnie o tym mówiłem. Ta, którą odbiliśmy z gatem na początku, powinna być już e, delikatnie zmieniona, ponieważ wraz z postępami w niszczeniu gangów e, rozwija się ta kryjówka, o czym już wspominałem. Ciekawe, do którego brzegu mnie dostarczy. Jest dobra, do dobrego. Myślałem, że przeteleportuje, przeteleportuje mnie na statek. Gdzie ja kuźwa jestem. Dobra. Okej, tym razem była tylko jedna misja, ale tutaj sobie zakończymy i w kolejnym odcinku kończymy żywot bractwa. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Saints Row dwa u mnie na kanale. Trzymajcie się cieplutko i na razionko.